Mawiał, że sztuka jest wszędzie, że jej podstawą i duszą jest harmonia, a hasłem wolność. Gustaw Gwozdecki, malarz, grafik, rysownik, rzeźbiarz, kompozytor, pianista, teoretyk sztuki, samouk. Urodził się w 1880 roku w Warszawie i z tym miastem związane były jego pierwsze kontakty ze sztuką. To tutaj, jako nastoletni chłopiec, miał okazję zobaczyć eksponowane prace. Największe wrażenie wywarły na nim dzieła Władysława Ślewińskiego, jakie pokazano na wystawie w salonie Aleksandra Krywulta. Gustaw Gwozdecki w 1898 roku wyjeżdża do Monachium. Tutaj działa silnie polska kolonia artystyczna, podzielona umownie na dwie grupy. Pierwsza grupa to tak zwani sztabowcy, czyli artyści, którzy w Monachium przebywają już od dłuższego czasu. Działają tu pod wodzą Józefa Brandta, zwanego potocznie generałem. Druga grupa to artyści, którzy dopiero co przyjechali do Monachium, rozpoczynają tutaj swoją edukację bądź też artystyczną karierę. Jeżeli chodzi o drogę edukacji Gustawa Gwozdeckiego, to była ona niezwykle dynamiczna. Edukację w Monachium rozpoczął w prywatnej szkole Stanisława Grocholskiego. Za 2 lata znalazł się już w Krakowie na Akademii Sztuk Pięknych, gdzie pod czujnym okiem Jana Stanisławskiego rozwijał swój artystyczny talent. Rok 1901 to już prywatna szkoła Konrada Krzyżanowskiego. Rok później pracownia rzeźby w École des Beaux-Arts. W 1914 roku Gustaw Gwozdecki był inicjatorem powstania Akademii Malarskiej we Francji. Była ona przeznaczona dla polskich artystów, którzy w tym państwie chcieli rozwijać swój artystyczny talent. W zakresie grafiki eksperymentował z wieloma technikami: miedzioryt, monotypia, akwaforta, ale także gwozdotyp, czyli wynaleziona przez Gwozdeckiego własna technika graficzna. Inspirował się wieloma artystami, wspomnianym Krzyżanowskim, Władysławem Ślewińskim. Warto wymienić tutaj również fowistów, ekspresjonistów, grupę Pont-Avant i Paula Gauguin, prozę Stanisława Przybyszewskiego, twórczość Ruszczyca czy twórczość Wojciecha Weissa. Gustaw Gwozdecki umarł nagle 8 marca 1935 roku w swojej pracowni.
W 1960 roku do zbiorów Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu został zakupiony ten oto obraz. Pełnia. Praca pochodząca z 1905 roku. Pochodzi ona z bardzo interesującego cyklu bretońskiego. To tutaj, w tym okresie, Gwozdecki namalował cały cykl pejzaży, niezwykle przejmujących, nasyconych ekspresjonistyczną nutą. Po raz pierwszy polscy odbiorcy mogli zobaczyć ten cykl w 1906 roku, kiedy wiosną w siedzibie Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Krakowie zostały wyeksponowane. Co wyróżnia ten cykl Gwozdeckiego? Na pewno uproszczenie barw, uproszczenie form, na pewno silne kolorystyczne kontrasty i syntetyzm, który właśnie pochodzi ze szkoły Pont-Aven. Uproszczenie, nie skupienie się na szczegółach, które ma doprowadzić do wykazania jak największej ekspresji. W przypadku cyklu bretońskiego u Gwozdeckiego możemy też mówić o muzyczności sztuki. W 1908 roku Olszewski pisał już o wielkich akordach barwnych na płótnach Gwozdeckiego. Obraz Pełnia jest namalowany w formacie kwadratu, bardzo często pojawiającego się u Gwozdeckiego. Tak naprawdę moglibyśmy ten obraz podzielić na dwie części. Jej partia górna z wirującymi obłokami chmur, malowanymi w kolorze szaro-zielonym i dominantą kolorystyczną świecącym księżycem, mającym taki metafizyczny, symboliczny charakter, co zbliża tę pracę w interpretacji, też nawiązaniach do twórczości Wojciecha Weissa. Znacznie spokojniejsza jest dolna partia tego obrazu. Mamy piękne morze, plaże, trzy chaty, które w pewnym sensie symbolizują nam nawiązanie, ingerencję do natury, ale z drugiej strony też pokazują potęgę przyrody i wycofanie się człowieka. Nie znajdziemy tutaj w tym pejzażu postaci ludzkiej. Ten obraz to jeden z nielicznych, jakie zachowały się z całego cyklu bretońskiego Gustawa Gwozdeckiego. Nie jest to obraz, który realistycznie ma oddać nam to miejsce. To obraz, który jest poniekąd kroniką bądź też pamiętnikiem artysty, pełnym emocji i ekspresji.